Gra Kraina Lodów to gra, która wymaga spostrzegawczości i refleksu. W pudełku mamy 4 rodzaje wafelków, 3 rodzaje gałek i kartę, które są naszymi zamówieniami. Przygotowując rozgrywkę, musimy rozdać każdemu z graczy po jednym waflu i jednej gałce każdego koloru, a następnie potasować karty. W grze chodzi o jak najszybsze zrealizowanie naszego zamówienia, które pokazane jest na każdej z kart. Trzeba pamiętać też o tym, że gałek lodów nie możemy dotykać dłońmi. Każdy z graczy ma za zadanie przygotować zamówienie, a ten, który zrobi je jako pierwszy, krzyczy lody, lody raz oraz zabiera kartę. Gra kończy się, kiedy jeden z graczy zbierze 5 kart, czyli 5 punktów.